Witają Państwa Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Zimno i w dodatku śnieżnie. W tych warunkach będzie trudno o piłkarski spektakl, ale miejmy nadzieję, że oba zespoły dadzą z siebie wszystko i zagrają fantastyczny mecz, pomimo niesprzyjających okoliczności.
W dzisiejszym spotkaniu Jagiellonia gra przeciwko Koronie Kielce. Jak sądzisz, jak zaprezentują się dzisiaj gospodarze?
Zaczynamy przygotowania do nowego sezonu, no i co tu dużo mówić. Celem tej drużyny jest tytuł mistrzowski, a zatem ciekawe, w jakiej są już formie.
Przyjrzyjmy się ustawieniu obranemu na dzisiejszy mecz przez trenera Jagiellonii Białystok. Mamy tutaj system cztery pięć jeden, czterech obrońców, pięciu pomocników i jeden tylko napastnik.
Ale jest to ofensywna wariacja tego ustawienia, co oznacza, że dwóch nominalnych pomocników będzie odgrywało rolę bardziej dodatkowych napastników.
Spójrzmy, w jakim ustawieniu zagra dzisiaj Korona Kielce. Co ciekawe, ich trener postanowił zastosować ten sam system ofensywny cztery pięć jeden.
Obie drużyny będą zatem dążyły do zdominowania przeciwnika w środkowej strefie boiska. Ofensywni pomocnicy muszą wraz ze środkowym napastnikiem szukać luk między dwoma stoperami, a defensywny pomocnik z bocznymi powinien zapewniać ochronę przed kontrami.
Stadion Wanda Metropolitano był pierwotnie olimpijskim projektem kandydackim Madrytu, a jego budowa, a raczej przebudowa, bo w tym miejscu znajdował się już wcześniej stadion sportowy, uzależniona była od decyzji o przyznaniu organizacji olimpiady w dwa tysiące dwunastym, a potem dwa tysiące szesnastym roku.
Ostatecznie obiekt przejęło Atletico Madryt, planując przeprowadzkę w sezonie dwa tysiące trzynastym dwa tysiące czternastym. Wówczas w porównaniu do pierwotnego projektu zniknęła bieżnia. Zamiast niej pojawiło się kilka tysięcy miejsc siedzących, co zwiększyło pojemność stadionu do siedemdziesięciu trzech tysięcy.
Pierwsze kopnięcie piłki. Korona Kielce rozpoczęła mecz. Miejmy nadzieję, będzie co wspominać. No, zastanawia się, czy nie strzelać. I sędzia wskazuje, że będzie rzut rożny dla Korony. Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem. Świetny przegląd pola. Świetnie przejął to prostopadłe podanie. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Szybko zaczęli kanonadę. Zastanawiam się, czy równie szybko padną kolejne gole, czy raczej opadną emocje i siądzie tempo tego pojedynku. Ale szczęście strzelającego, albo może raczej nieszczęście bramkarza. Piłka wpadła po jego palcach.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu, jest jeden do zera. Dejmek. No już blisko pole karne. To może być remis. Udana interwencja. Bramkarz sparował piłkę i będziemy mieli rzut rożny. Dogranie piłki z rzutu rożnego. Nie wyszło. Uderzenie w stronę bramki. No nie, nie wierzę. Bramkarz nawet nie musiał interweniować.
Uderzenia z woleja do łatwych nigdy nie należą, ale tutaj zupełnie źle ułożył stopę. Sam wie, widać po jego minie, że powinien to zrobić lepiej.
Łukasz Burliga.
Może spróbować uderzenia na bramkę. Sędzia odgwizduje przewinienie, była ręka.
Niedobrze się stało, to duża nieuwaga ze strony tego zawodnika.
Nie ma spalonego. Atak Jagiellonii. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Marcin Cebula. Wymiana podań między dwójką graczy. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Burliga. Marcin Cebula. Już blisko pola karnego. Uderza! Dobrze się zachował bra... Jest, jest gol! Strzelają wyrównującą bramkę, na którą w pełni zasłużyli.
Rzeczywiście dominowali w grze dość wyraźnie, efektów nie było aż do teraz. Pora na niewielką korektę taktyki i tego meczu już nie przegrają.
Oglądając powtórkę można powiedzieć, że znakomicie wyczuł to i bezbłędnie wykorzystał.
Tak, przeczuł niefortunną interwencję bramkarza i odpowiednio zareagował.
Jest jeden do jednego. Remis. Bartosz Kwiecień. Taras Romanczuk. Łukasz Burliga. Ładnie wymieniają podania. Popatrzmy, może być groźnie. Jagiellonia. Będzie strzelał? Tak, proszę państwa, bramka! I obejmują prowadzenie.
Zupełnie inaczej będzie im się teraz grało. Zyskają pewność siebie i spokój. Za to przeciwnej drużynie będzie teraz pod górkę.
To jego druga już dzisiaj bramka. Czy postara się o trzecią, żeby zabrać do domu piłkę meczową? Nadal nikt nie może być spokojny. Jest dwa do jednego. Dejmek. Atak Korony Kielce. Pomimo faulu sędzia... Szansa na oddanie strzału. Szkoda! Była szansa na wyrównanie.
Nie wyglądało to aż tak groźnie, ale strzał całkiem niezły, minimalnie niecelny. Jeśli będą dalej tak naciskać, to coś w końcu wpadnie do bramki.
No i mamy przerwę w grze, a sędzia sięga po kartkę.
Już wcześniej sygnalizował, że ukarze zawodnika.
Bartosz Kwiecień. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę.
Blisko pole karne.
Pokonuje z piłką kolejne metry. Piłka zagrana w pole karne, czy któryś z nich do niej dojdzie? Ach, zupełnie mu nie wyszła ta główka.
Teraz patrzy i pewnie się zastanawia, jak to się stało. Źle obliczył lot piłki albo ruch głową, albo jedno i drugie.
Frankowski. Przemysław Frankowski.
Jagiellonia przed szansą.
Łukasz Burliga. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Będą szukać teraz okazji do kontry. Mamy dośrodkowanie, ma tam to... Ależ obrona, brawo! Co za instynkt!
Wydawało się, że nie będzie tu żadnych szans i czasu na obronę, ale jednak bramkarze mają te swoje sztuczki, widzą więcej.
Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. Blisko już do bramki.
No, nie mogą się przebić.
Ken Kalast.
Ależ teraz ładnie uniknął tego wślizgu. Udanie przeskoczył. Pospieszył się z tym wyjściem. Spalony.
Taras Romanczuk.
Po pierwszej połowie mamy dwa do jednego.
Świetny przegląd pola.
Rozpoczęli drugą połowę. Jagiellonia prowadzi. Ciekawe, czy zdoła to prowadzenie utrzymać.
Taras Romanczuk. Przemysław Frankowski.
Atak Jagiellonii.
Ken Kalast.
Wejście obrońcy. Jak zareaguje arbiter?
Tak, jest żółta kartka za tę nieładną interwencję.
Jeśli chce dokończyć ten mecz, musi bardziej uważać.
Nie mógł chyba sobie wyśnić lepszej pierwszej połowy, prawda?
Świetnie mu idzie. Dwie bramki to nie przelewki. Wydatnie pomógł zespołowi objąć prowadzenie i utrzymać się do końca pierwszej połowy.
Możdżeń. Przemysław Frankowski.
Możdżeń. No, dobry odbiór po stracie piłki. Dobra wymiana podań. Blisko pole karne, może strzelać. Stracili piłkę. piętnaście minut drugiej połowy już za nami. Faul, nie ma dwóch zdań, no ale on już ma żółtą kartkę. To jego druga żółta kartka w tym spotkaniu, a to oznacza jedno: musi opuścić boisko.
Resztę meczu obejrzy z szatni.
Grał naprawdę doskonale. Teraz trener daje mu odpocząć.
Owszem, dał nam dziś prawdziwy pokaz swoich umiejętności.
Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Przejęli piłkę, popatrzmy. Zbliża się do pola karnego. Centra na bliższy słupek. Strącił do kolegi. Nad poprzeczką nieco przestrzelił.
Ładnie się złożył do tego strzału, ale nie zdołał skierować piłki nieco niżej.
Strata i przy piłce rywale. No i mamy rzut wolny. Z tej pozycji to może być groźne. Czas ucieka nieubłaganie. Druga połowa. Słuszna decyzja trenera. Wprowadza jednego nowego gracza. Może on poderwie zespół do walki. Aj, zupełnie niecelny ten strzał z rzutu wolnego. Nie miał pomysłu, jak go wykorzystać.
A szkoda, bo stąd można było bardzo ładnie uderzyć. Widywaliśmy już takie bramki wcześniej.
Rywal naciska. Kiełb. Nie wyszło to dośrodkowanie. Zablokowane. No szkoda. Nie udało się opanować piłki. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Odebrał piłkę czysto, ładnie. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Nisko. Dobra interwencja, udane piąstkowa. Gol! Mamy wyrównującą bramkę!
Spotkanie nabrało rumieńców. Oba zespoły pokazały już, co potrafią w polu karnym rywala. Teraz czekamy na odpowiedź, a z nami pewnie wielu kibiców.
Świetnie się pokazali. Mamy remis i tak jakby wszystko zaczyna się od początku. No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery.
Mamy wyrównanie i można powiedzieć, że mecz rozpoczyna się od początku. Popatrzmy, może być groźnie. Jagiellonia. No, kto przejmie tę piłkę? Ostatnie dziewięć minut drugiej połowy przed nami. No, to było ostre wejście. Sędzia pokazuje żółtą kartkę. Przypomnijmy, że zespół gra już w osłabieniu. Trzeba przyznać, że trochę mu się upiekło.
Jeśli nadal będą grali tak ostro, to sędzia wyrzuci kolejnych zawodników z boiska.
Atak Korony Kielce. Dobrze. Szansa! Wielka szkoda tej okazji, niezbyt to przyjemne dla strzelca i dla zespołu. Minimalnie niecelny był ten strzał.
No a bramka w tej chwili mogłaby zaważyć na losach całego meczu.
Trochę się zbliżył do pola karnego. Piłka w pole karne, są tam koledzy. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Blisko już do bramki. Drybluje w stronę bramki. Zdecydował się na strzał. Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Rozpoczynają kontratak. Po dziewięćdziesięciu minutach gry wciąż remis. Świetny przegląd pola.